Witam serdecznie w kolejnym odcinku Satisfabryki. Dzisiaj troszkę bardziej na poważnie. Gdyby ktoś nie wiedział, <laughs> ponieważ technologia ta akurat nie jest jakaś straszliwie skomplikowana, ale też chyba jedna z trudniejszych w Satisfactory. Także po wysłaniu ostatniej już we wczesnym dostępie windy stratosferycznej bądź kosmicznej, jak to tu mówią, otrzymujemy dostęp do technologii aluminium. Otrzymujemy możliwość wykrywania boksytów, z których to aluminium jest produkowane. Jednakże tym razem nie jest to takie proste. Po pierwsze, boksyty są dość daleko. No przynajmniej na tej mapie, na której ja gram, czyli tej takiej chyba, zdaje się, że to najłatwiejsza mapa jest. Dobra, mniejsza z tym. Boksyty znajdujemy, przywozimy i co dalej? Otóż aluminium wytwarzane jest w raz, dwa, trzech etapach i dopiero potem możemy z niego cokolwiek produkować, ponieważ żeby coś produkować, musimy uzyskać sztaby aluminium. Więc po pierwsze potrzebujemy dwóch rafinerii do tego. W pierwszej rafinerii rozpuszczamy nasz boksyt w wodzie i otrzymujemy zawiesinę, czyli potrzebujemy dostarczyć wody i boksytu. Wychodzi nam jedną rurą z tej operacji. No, coś spadło. Roztwór tlenku glinu. Chyba musiałbym tą rafinerię przyspieszyć nieco. Czyli po prostu i jako odpad, na razie odpad, wychodzi nam z tego krzemionka. Tak? Weźmy ją sobie. Będziemy mogli stwierdzić, co to, albo nie, przeczytamy po prostu. Tak, krzemionka. Krzemionkę możemy uzyskiwać również w inny sposób z kopalin, ale do tego celu, ale tutaj, znaczy tu otrzymujemy ją za darmo, będzie nam potrzebna później, więc ją magazynujemy. Jak na razie magazynowanie specjalnie nie sprawdza się, ponieważ produkcja wymaga więcej krzemionki niż jest produkowane. Zaczynam się plątać w zeznaniach, ale mam nadzieję, że do tej pory wszystko jest zrozumiałe. W następnym etapie ten roztwór tlenku glinu pomieszany z koksem naftowym, który do tej pory był odpadem i którym paliłem w elektrowniach, A w tej chwili jest przywożony z naszych rafinerii pociągiem, który jak widać nieco się rozbudował. Jeszcze się przejedziemy w tym odcinku. Pokażę, gdzie na tej mapie boksyty można znaleźć. Tutaj uzyskujemy skrawki aluminium i wodę z powrotem. Więc w zasadzie można by tutaj proces ten, obieg wody zamknąć. Ja w tej chwili przeprowadziłem wodę do początku procesu i stanowi ona tutaj niejako obieg zamknięty. Stanowiłaby, gdyby nie to, że oczywiście część wody znika w tym procesie. Przydałby się tu zawór, który od czasu do czasu bym otwierał. No a tak niestety muszę po prostu zniknąć część rury. Także woda sobie przepływa po odzyskaniu z drugiej rafinerii na początek procesu do rafinerii pierwszej, gdzie jest mieszana z boksytem. Tak, więc woda odpadowa sobie leży tutaj. I po jakimś czasie oczywiście wody nam braknie, ponieważ oczywiście mamy ubytki w tym procesie, więc dlatego myślę, szanowni deweloperzy, przydałby się zawór, który można by otwierać lub zamykać. Mamy tylko możliwość spuszczenia płynów z danego rurociągu. Nie mamy możliwości zamknięcia go jako takiego. Tutaj mamy skrawki aluminium, takie płatki, które w rzeczywistości również podobnie wyglądają. Mamy taki oto kruszec, który w odlewni w połączeniu z krzemionką, którą uzyskaliśmy w pierwszej rafinerii jako odpad, a niestety trochę zbyt wolno to się odbywa, w związku z tym trzeba by donieść trochę krzemionki, która przyjechała, jest wyrabiana z, już mówię, krzemionka może powstawać z kwarcu albo z kwarcu i wapienia.
Troszeczkę więcej nam to daje wtedy tej krzemionki. No ale dobra, nie warto aż takiej instalacji budować. Następnie potrzebujemy odlewnię. Aha, już mówiłem, z odlewni wyjeżdżają nam sztaby aluminium. Żeby z tych sztab aluminium wytworzyć blachę aluminiową, bądź jakieś inne rzeczy, no nie wiem, co jeszcze można z aluminiowych rzeczy. Aha, nie, no do wszystkiego jest potrzebna chyba blacha. Tak. Potrzebujemy jeszcze sztaby miedzi. No ale miedź, wydobycie miedzi mam już zorganizowane na większą skalę. O, coś tu przerabiałem i została mi skrzyneczka. O, nie mam gdzie tego włożyć. Ojej, no dobra, nieważne. Tak, więc w tej chwili skoczę, doniosę troszkę więcej krzemionki, żeby to się troszeczkę szybciej odbywało. Jak widać, taśmociągi mogą przez siebie przenikać, bo inaczej mógłby powstać chaos. Myślę, że w ten sposób powstaje chaos jeszcze większy. No ale w każdym razie mogą. Tutaj mamy stację odbiorczą, która odbiera kwarc z naszych kopalni kwarcu. Dobrze, zabieramy krzemionkę. To chyba będzie prostszy sposób. Mógłbym oczywiście taśmociągiem przeciągnąć to do tych przetwórni, ale w zasadzie to tylko na potrzebę tego filmu przyspieszę proces produkcji blachy aluminiowej, ponieważ nie jest ona mi potrzebna póki co w jakichś takich wielkich ilościach. Znaczy oczywiście przydaje się blacha aluminiowa i to nawet bardzo, ponieważ przy jej pomocy można wykonywać taśmociągi klasy piątej czy szóstej. Już mówię. Taśmociąg klasy piątej. No ten to już jest naprawdę szybki.
Właściwie nawet już nie daje rady animacja. No daje radę, ale nie bardzo. Dobrze, a czemu mi to znika za każdym razem? Ok, mam nadzieję, że to już wszystkie. Tak, chyba tak. Dość ważne jest też, czasem fabryki pracują mi zbyt wolno i nie wiem, co się dzieje. A rzecz w tym, że szybkie taśmociągi należy też umieszczać na wyjściach z fabryk. Czasem fabryka produkuje szybciej niż taśmociąg jest w stanie odbierać, szczególnie te taśmociągi klasy pierwszej. No dobrze, czyli jeszcze raz podsumowując, dwie rafinerie potrzebujemy. W pierwszej boksyt mieszamy z wodą, wytrąca się z niego krzemionka. Następnie taki roztwór tlenku glinu po dodaniu koksu naftowego przekształca się w skrawki, do których to skrawków należy z powrotem dodać krzemionkę i mamy sztaby aluminium. Do nich dodajemy trochę miedzi i mamy aluminiowe blachy. Teraz jeszcze chwilę poczekam. No, jeżeli chcę pod prąd. Wow, a cóż to się stało? Jeżeli chcę pod prąd po takim taśmociągu biec, to może być trudno. Dobrze. Poczekamy chwilę na pociąg, znaczy ja poczekam. Ale o, chyba już nadjeżdża. Tak, nadjeżdża pociąg. Rozrosła nam się trochę nasza linia kolejowa, znaczy moja. Mamy już w tej chwili 4 wagony. No co się z tym wiąże? Mamy raz, dwa, trzy, cztery. 4 stacje. Dobrze, wsiadamy do lokomotywy. Nie będziemy jej pilotować, ona pilotuje się sama, ale teraz już od jakiegoś czasu możemy sobie nią jeździć, podczas gdy ona sama się pilotuje. Można oczywiście na nią wskoczyć <clears throat> gdzieś tam na górę i jechać na niej po prostu. Ten pojemnik, który nie został rozładowany, oznacza, że po prostu brakło miejsca. Najprawdopodobniej nie ma miejsca na boksyty, zbyt wolno je przerabiam, ale nie sądzę, żebym potrzebował dublowania linii do produkcji aluminium, ponieważ dotychczasowe osiągnięcia i tempo produkcji są wystarczające.
No, jeżeli ktoś oglądał poprzednie filmy, to ten odcinek już znany, choć nieco się rozrosła stacja kolejowa, ponieważ no, była potrzeba przywiezienia koksu naftowego. Który to koks naftowy dobrze by było mieć osobno. No, oczywiście są inteligentne rozdzielacze, ale po pierwsze jeszcze nie odkryłem tej technologii, jakoś nie było kiedy. Wierzcie mi, że gra zajmuje naprawdę mnóstwo czasu. Nie jest to gra dla osób niecierpliwych. Tak, jak widać, perony załadowcze są tylko dla odpowiednich wagonów. Do wagonów, które mają tędy tylko przejechać, robimy takie puste miejsca. Może być mało towaru, ponieważ jedna z rafinerii produkowała paliwo do moich ciężarówek. Teraz mogę już te paliwo chyba zastąpić akumulatorami, ale to pokażę, kiedy będę pewien, jak to się robi i czy to tak działa, że wyjmujemy paliwo, wkładamy akumulator i ciężarówka jedzie. Poza tym nie wiem, jak to się ma ekonomicznie, ponieważ no, produkcja paliwa w kanistrach, które jest używane do pojazdów, no nie jest jakaś specjalnie wymagająca. No w tej chwili jestem na etapie produkowania sporej ilości komputerów. Czy ten ślimak tam wisi w powietrzu? Chyba tak. Komputerów, które potrzebne mi są do odkrycia energii jądrowej. Więc potrzebuję sporo plastiku. A jedynym w zasadzie ograniczeniem w produkcji paliwa płynnego jest plastik. Dobrze, do tej pory wszystko jest bez zmian, tak jak było, ale teraz skręcamy w kierunku kopalni boksytów. I tutaj nowy most. Właściwie nawet trudno to nazwać mostem. Szlak. W oddali widać nieporadne rampy wiodące do kopalni krzemu. Krzemionki w zasadzie.
A tutaj mamy takie fajne, gładkie, po prostu nie pomyślałem o tym i nie kupiłem sobie odpowiednich ramp za punkty. Teraz już te rampy mam, troszeczkę jak widać jest to gładsze. W związku z tym tamte schodki również będę przebudowywał, tak żeby ciężarówki przestały mi spadać z tych. No, trochę przy zapisach gra się zacina. Tu jak widać boksyty, boksyty, boksyty. Jest też w zasadzie drugie wejście. Sądzę, że za jakiś czas tamtą rampą będą do nas docierały. Aha, jak to wygląda, kiedy jest jeszcze towar w wagonie, a troszeczkę można doładować. Otóż tak właśnie zostanie to przesypane, właściwie zostało już przesypane i jedziemy dalej. Tam za tym wodospadem są materiały promieniotwórcze, ponieważ jeszcze na razie nie znam technologii, ale wiem, że tam są, ponieważ już byłem. Musiałem się zaopatrzyć w odpowiedni kombinezon, żebym nie został napromieniowany. Teraz jazda kolejką górską z ładunkiem boksytu. W następnym... O, tu jakieś intrygujące miejsce jest. Kiedyś się tam wybiorę. W następnym odcinku planuję wykonać przelot na tej płaszczce, która tu nam lata po całej okolicy. W tej chwili widzicie ją mniej więcej na wprost. Zbudowałem już nawet konstrukcję, która pozwoli mi wskoczyć na jej grzbiet. No i zobaczymy, czy da się po pierwsze wskoczyć jej na grzbiet, a po drugie, no co na tym grzbiecie jest, a po trzecie, no gdzie ona lata, to właściwie widzę, ale lata w miejsca, gdzie raczej dojść mi się nie uda. Chciałbym zobaczyć, co tam jest. Także teraz dojedziemy do końca trasy i na tym odcinek produkcji aluminium sobie zakończę i zaproszę Was do oglądania następnego, w którym właśnie ów przelot latającą płaszczką chciałem sobie urządzić.
Nie wiem, czy to jest płaszczka. Wygląda trochę jak ćma przerośnięta. A nic, ma jeszcze jakiś tu kompanieros, którzy z nią lecą. Mam nadzieję, że oni nie są agresywni, ale jeżeli są, to mam na nich strzelbę z mnóstwem amunicji. No cóż, po odkryciu energii atomowej jeszcze kilku... O, kula Merciera tam na górze chyba jest, ale jak na razie nic z tymi kulami nie potrafię zrobić. No dobra, wysiadamy. Idziemy na moje stanowisko startowe płaszczki i przelatujemy się. A w tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do oglądania następnych. Co przywieźliśmy? Chciałbym zobaczyć, czy przywieźliśmy jakąś gumę wreszcie. Bo zaczęła mi się kończyć guma. Poza tym muszę skoczyć, zmienić... O, leci guma. Zmienić ustawienie jednej z rafinerii na polu naftowym, ale to już... Ech. No jest gra zajmująca i zabiera sporo czasu. Tak jak powiedziałem, nie jest to gra dla ludzi niecierpliwych. Sądzę też, że no, prościej gra się komuś, kto ma nieco większe zamiłowanie do porządku niż ja, ponieważ jak widać, zdarza mi się rozwiązywać problemy w ten sposób, że aha, nie mam miejsca, to sobie <laughs> zbuduję pięterko. Troszkę bez ładu i składu, nie chciało mi się biegać między rozstawionymi tutaj urządzeniami, więc sobie zbudowałem pomost, ale żeby on był chociaż prosty, albo coś w tym rodzaju. Nie, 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 to nie ja. No nic, a tam stanowisko, z którego spróbuję wskoczyć na płaszczkę. Do zobaczenia.